Siemaneczko wszystkim, ja was dzisiaj witam z takiego oto transportowca i transportuję po prostu i siebie, i swój niestety kiepskiej jakości motocykl na drugą stronę Mekongu w miejscowości Luangprabang. I ogólnie gość narysował mi mapę, gdyż chodziłem po punktach turystycznych, dowiedzieć się, gdzie są położone małe etniczne grupy y, wioski typu Hmong, Lisu, Khmu, Lao i tak dalej, i tak dalej. I nikt mi nie chciał powiedzieć. Każdy, możesz kupić wycieczkę i cię tam zabierzemy. Wycieczka przykładowo w grupie pięćdziesiąt dolarów, pojedyncza sto dolarów. I to jest wycieczka rowerowa na siedem godzin, więc te wioski nie mogą być mega daleko od siebie oddalone. I oddalone od Luangprabang. Wpadłem na genialny pomysł po prostu, że będę jeździł motocyklem po okolicy i znajdę. Aczkolwiek spotkałem gościa, który mi na kartce z bloku narysował mapę i to miejsce znajduje się po drugiej stronie właśnie Mekongu. Ja tam się udaję, mam mapę prowizoryczną narysowaną, w którą stronę mam jechać i robi się takie ogólnie koło i mam nadzieję, że bez większej y, trudności sobie te wioski znajdę i to będzie fajna zabawa. Ogólnie na Google Maps nie ma popodpisywanych miejsc, nazwy małych miejscowości po prostu nie mają nazw, jest narzucone jakieś miasteczko powiedzmy, czy wioska, a ona nie ma po prostu podpisu i to jest bardzo, bardzo słabe. No, a mój motocykl okazał się tak kiepskiej jakości, że wczoraj samemu musiałem sobie w nim hamulce naprawiać. Po prostu podkręcałem hamulce, bo hamulec tylny nie działał, a przedni nie będę hamował. I koło tylnie lata tak. Na dzisiaj miałem mieć przygotowany inny motocykl w innej wypożyczalni. Poszłem do gościa, gość mówi do mnie, że za pół godziny mi dostarczy ten motocykl, żebym sobie go obejrzał. Mówię, gościu, umawialiśmy się na ósmą rano, ja jestem o dziesiątej, a ty mówisz, że mam jeszcze czekać pół godziny na motocykl i ci za cały dzień zapłacić, gdzie będzie godzina dwunasta, zanim go wynajmę. I zdecydowałem się przedłużyć mój kiepskiej jakości motocykl. <laughs> I mam nadzieję, że to koło mi nie odpadnie. Więc zapraszam do oglądania. Ja przepłynąłem już na drugi brzeg. Bilet za mnie i za mój motocykl kosztował mnie osiem tysięcy kipów. To jest, nie wiem, dziewięćdziesiąt groszy, coś takiego. I zobaczcie, jak pani fajnie trzyma mięsiwo na słońcu, a nie w lodówce. I ludzie przychodzą i to mięso kupują.
Muchy po nim chodzą po prostu. Ono już jest takie obeschnięte i tak dalej, i tak dalej, ale na pewno będzie smaczne, gdy się je ugotuje.
All night long, all night long, all night long. The way she stopped to fix her hair, licked her lips, and I just stared as she danced. I'm right there all night long. The way she stopped to fix her hair, licked her lips, and I just stared as she danced. I'm right there all night long. The way she stopped to fix her hair, licked her lips, and I just stared as she danced. I'm right there all night long.
Zobaczcie, moi drodzy, tak wygląda moja mapa. Namazgrana. Yy, jadę dobrze i dojechałem na takie wypizdowie i to jeszcze nie jest to najgorsze, bo ja chcę dojechać na takie jeszcze bardzo, bardzo, bardzo gorsze wypizdowie. No i w ogóle drogi nie mają. Taka droga jest makabryczna. Mają taki ciągnik. Idę zobaczyć, co ciekawego jest w ich lokalnym sklepiku. Oczywiście, ale fajny kotek. Patrzcie. Sabajdi. Kić, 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 kić. Nie wiem, czemu obcinają kotu ogon. Miau. Ale fajny kotek. Nie będę się z tobą bawił, bo masz zarazki pewnie jakieś, kocie. I się zarażę znowu czymś. Tak się ostatnio zaraziłem. I co? Ale fajny koteczek. Hej, Sładi. Tattoo? I have this. Cat. Cat.
Hi. Dobra, zobaczymy, co tu jest w sklepie ciekawego. W ogóle to, co jest najlepsze, może nie jest jakoś za ciepło teraz tutaj, ale oni normalnie sobie mleko, jogurty trzymają, kurde, bez lodówki, na, na zewnątrz. Mm. Jajka są, jest sypki ryż, są zupki chińskie i makaron ryżowy, który lubię, bo akurat w Polsce sobie zamawiałem ten makaron ryżowy z Tajlandii. Czyli jest wszystko, co najważniejsze w sklepie. Zobaczcie. Tu mamy jajeczka, tam mamy ryż, a tam sobie ktoś na ziemi je yy, zupkę. Sładi. Zobaczcie, jaki ma syf za sobą. A to są moje ziomeczki. What's your name? Tam stoi oczywiście mój motocykl i... O, przyjechał ktoś. Hi. Tam jest cała grupka i oni się wszyscy bawią i nie mają piłki. I w ogóle tak się bawią, że się bawią. Butem sobie rzucają. Butem sobie rzucają. Zobaczcie, jaki fajny ciągniczek. Po prostu dwa kółka. Silnik R T sto plus. Po prostu to jest klasyka R T sto plus. Tylko że nie ma, że nie ma światła dobrego. Ale na pewno się wygodnie na nim jeździ. Zobaczcie, jaką zabawkę mają. Rzucają klapkami. Kto dalej, dalej dorzuci klapkiem. I po prostu to jest zabawa w biednej laotańskiej wsi. Czyli po prostu ło. <laughs> Kto dalej dorzuci klapkiem. Dzieci dalej się bawią, a mnie pies wygonił. I zobaczcie po prostu. W wielu miejscach w mniej rozwiniętym Laosie, czyli nawet w Luang Prabang, gdzie to jest miasteczko, też są śmieci. Ale tutaj na laotańskiej wsi zobaczcie, ile tych śmieci jest. To jest oczywiście mostek do kogoś na podwórko. Tam się prawdopodobnie mogą palić śmieci. I naprawdę tutaj śmieci jest mnóstwo. Mnóstwo.
The way she stopped to fix her hair, licked her lips, and I just stare as she danced. I'm right there all night.
Dojechałem do jakiejś miejscowości, której tak naprawdę nie ma nazwy na Google Maps i nawet nie wiem, jak ona się nazywa, ale jest taki kurwa zadupie to to, że ja pierdolę, po prostu w Polsce po drugiej wojnie światowej poligon lepiej wyglądał. Zobaczcie, jakie kurwa tu są drogi, to jest żenada. Na jedynce się jechać nie da, na dwójce się jechać nie da, o trójce już nie wspomnę. Jeszcze kurwa kogut pieje dupą. Zobaczcie sami. I chuj. Gdzie tu jechać? Ja nie wiem. Serio, chyba pojadę tu. Zobaczcie, jak ta droga wygląda. Po prostu to to jest, nie wiem, piętnasty wiek jeszcze. Wow. I co najlepsze, ci ludzie tutaj... O kurwa, przewrócę się zaraz. Co najlepsze, ci ludzie tutaj tak żyją. Po prostu niby mają jakieś tam autko, skuter, żeby dostać się na drugą stronę na zakupy do miasteczka. Ale te drogi, domy i tak dalej, to jest średniowiecze. Oni tutaj żyją po prostu jak asceci jacyś. To po prostu nie da się jechać na dwójce dwadzieścia kilometrów na godzinę, bo kurwa tak człowiekiem rzuca przez większość drogi. A kto się komuś coś stanie, no to nawet, nie wiem, nie opłaca się moim zdaniem wysyłać karetki. Bo karetka się zepsuje. Lepiej niech ten człowiek umrze, niż wysłać karetkę tutaj. Takie jest moje zdanie. Wątpię. W ogóle karetka tutaj musi przepłynąć prawdopodobnie przez, przez promem, przez rzekę, chociaż chyba jest jakaś przychodnia zdrowia. Aczkolwiek osobiście bym nie wysłał karetki do takiej wsi, bo szkoda by mi było po prostu sprzętu, żeby ratować jakiegoś tam człowieka. Takie jest moje zdanie, jestem brutalny naprawdę. Ale po tym, co tu widzę na tych drogach, to zdania na pewno nie zmienię.
A zobaczcie, jaka tu pani idzie z małym łebkiem. Your son?
นี่นะสามปีละ เออ
Sa, something. Tu ma pani plecak, konewkę i zabawki.
ไปชวน
Pisze.
บดน้ำชวนมาเออ
Yeah. I sobie idzie. I dwa bambusy ma. Swajdi.
สวัสดี
What name is Nathan?
ฮะ นาคำบ่แม่นนาไส้ เออนาไส้
Nathan? Nathan. Yes. Okay. My ka mój, mój kask spadł. Dobra, mniej więcej wiem, jak tą miejscowość się nazywa. Natain albo Nathan. Kurwa się pobrudził, w ogóle to jest żenada. Dostałem za mały kask, kurwa, motor się rozwala. Jezu, kurwa, ten Laos to jest dzicz, dzicz, kurwa, że Sri Lanka to była cywilizacja przy tym. Serio. Takie jest moje zdanie o Laosie, że to jest dzicz, kurwa. Pod okupacją chińską. Jeszcze tonie w śmieciach, kurwa, nie mogę stopki złożyć. Jezu, nie wiem, czy jechać w ogóle dalej na północ, co mnie tam czeka. Ponoć jest bardzo ładna miejscowość z widokami. Lecz nie wiem, po prostu już ten Laos mi się tak przejadł, że to jest masakra. Co bym pojechał, trzy dni bym zmarnował, abym weszedł na jeden punkt widokowy, bo w sumie cztery pięć godzin się jedzie busem, nawet jakbym jechał tym busem zamiast motocyklem, to w jedną i w drugą stronę są dwa dni. Serio, to jest klapa, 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 klapa. Masakra. A zobaczcie na te śmieci przy drodze. I to, moi drodzy państwo, nie są wczorajsze śmieci, czy przed, sprzed miesiąca, czy sprzed trzech miesięcy, tylko one są stare, stare, ale to naprawdę stare śmieci. I tak w całej wsi jest przy drogach. Przy drogach w polu, przy drogach na wsi. W ogóle zobaczcie, tutaj w tych chaszczach nawet są śmieci. Tam, nie wspomnę, jakieś dwie kubki. Tam w ogóle było w tym miejscu ognisko palone ze śmieciami. To jakiś mały gryzoń biega. Patrzcie, tam świnia chodzi.
ไปตะมอซัวเอ้ย
Następna mała wioska, której nazwy nie znam. Dziecko chodzi nago w sumie jak w Afryce. Świnia biega po drodze, gdzieś się schowała teraz. Nie wiem, czy wchodzić tym ludziom na podwórka, czy nie wchodzić, bo psy biegają. Te psy są często agresywne. Tam jakiś sklepik widzę jest. Teoretycznie sklep, bo to może wcale nie być sklepem. W sumie tak wyglądają laotańskie bezdroża. O, świnia chodzi po drodze. Ja do tej świni idę. Ale najpierw wezmę sobie kluczyk, schowam, bo dzieciaki już się kurwa przy moim kluczyku do skutera czaiły. Patrzcie, świnia i koza chodzi. I dwa psy. Skut? Me, me, me. A to mamy świnię. Ale gdzieś musi być jej mama. Tam jest następna koza. Tak w sumie spoko. Swadi. How are you? What is this? Ko cat? Cat?
Kale.
Tak. Zobaczcie, ziomek ma ogon kota przy kluczach. To jest ogon uciętego kota. Tak mi powiedział. Cat. Cat. Ma ogon kota po prostu przy kluczach. W ogóle biały podjechał, to pół wsi wyszło na wieś. Zobaczcie. Świnia chodzi.
Đây. Cô. Cô la đây.
Tutaj coś tam się dzieje. Zobaczcie, jaki mały kundel biega. Tam gdzieś duży się namieczają. E, ogólnie tutaj jest sklep. Ale zobaczcie, ile koło tego sklepu jest śmieci. Wszędzie śmieci się walają. I nikt z tym nic nie robi. Hi, is shop? Pani sobie browara pije, kupuje. Trzeba się pilnować, bo tutaj gdzieś jest duży pies. I tak się prezentuje sklepik. Tutaj pani ma w sklepiku. Groszek, coś słodkiego, słonecznik i czosnek. I w sumie nic więcej pani nie ma. I jeszcze skarpety stare. Ale najlepsze to jest to. Tutaj sobie świnka Wietnamka chodzi, chociaż to jest Laos. O, <laughs> świnka się lubi bawić samochodzikiem.
Następna świnia se spaceruje. <laughs> Wystraszyłem dziecko ogólnie. Pan tu przywiózł skądś nowe browary, ale nie wiem skąd. Berlao, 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 Berlao. You like Berlao? Dziecko sobie płacze. Hi. <laughs> O, świnia uciekła. I sobie zobaczcie, te dzieci chodzą ogólnie po czymś takim na boso. Tamten ma spodnie, ten ma spodenki, tamten ma długą bluzkę, bo chyba mu zimno, ale nie mają buciorów. I się boją białego. W ogóle tamto dziecko jak zobaczyło białego, ojciec pokazuje, że mam inny kolor skóry i dlatego płacze, bo się mnie boi. O, tam kolejne świnie wyszły. Hi. Ogólnie to myślę, że będę musiał zdezynfekować telefon i ręce, bo przywitałem się z tymi ludźmi. Świnia idzie na drodze. To dziecko w ogóle za mną idzie. Zobaczcie. Sobie spacerują za mną. Pół wsi wyszło na wieś, bo <laughs> przyjechał biały na motorze na takie odludzia, ale tam panie machają i ja tam do nich dojdę. O, chłopak na boso chodzi. Bez spodni. Pola ryżowe.
Nous pensons être libres au sommet de la chaîne alimentaire. Nous pensons être libres mais sommes dépendants de choses élémentaires. Oui, nous pensons être libres mais sommes en train de vivre comme de véritables tributaires. C'est terrible, on ne veut se passer de rien, même ce dont on n'a pas besoin. Se passer de rien, surtout pas priver nos gamins des superflus au quotidien. On jette et l'on rachète et l'on rejette et l'on rachète, du moins lorsqu'on en a les moyens. Non, on ne recycle pas, tu comprends, c'est passé de mode. C'est qu'on l'a encore changé les couleurs de l'automne. Je n'ai pas attendu et jeté toute ma garde-robe. Consommer sans penser, c'est évidemment plus commode. Nous pensons être libres de pouvoir tout accroître, libre de toujours profiter de manière maladroite, avec une façon de réfléchir bien trop étroite, pensant avoir trouvé l'équilibre est une faute comme Deux et trois font quatre. Drôle, drôle d'animaux, drôle, drôle d'animaux. Nous sommes des animaux, de drôles, drôles d'animaux, drôle, drôle d'animaux, drôle, drôle d'animaux. Enfermés dans une cage sans barreaux. Drôle, drôle d'animaux, drôle, drôle d'animaux. Nous sommes des animaux, de drôle, drôle d'animaux, drôle, drôle d'animaux, drôle, drôle d'animaux. Enfermés dans une cage sans barreaux. On envie son voisin qui a plein de trucs et plein de machins. On est prêt à tout pour assouvir nos desseins. On achète sur le net à l'autre bout de la planète, pensant avoir fait l'affaire du siècle d'un nouveau truc qui sert à rien. On remplit à bloc nos caddies, plus qu'un toc c'est une maladie. Le médoc de cette parodie, rupture de stock le samedi. On surexploite les ressources naturelles qui elles s'épuisent. Les temps passent infinis, ce n'est pas une surprise. Et pourtant l'on consomme à outrance, cherchant toujours le prix.